Clean is good, sanitized is better.
No taki okres letni e, chyba najmniej lubiany przez hokeistów, bo dużo tej pracy na bieżni, na siłowni, a niekoniecznie na lodzie. E, u nas niestety w Polsce ten lód nie jest dwanaście miesięcy, więc musieliśmy się wzmacniać w jakichś innych formach treningu, ale już na szczęście wróciliśmy na lód, wróciliśmy do sparingów, no i teraz to, co nas najbardziej cieszy, czyli te, te mecze o coś, mecze ligowe, więc już się tego nie możemy doczekać, a jak słusznie wspomniałeś, ostatni sparing na duży plus, więc gdzieś ten, te oczekiwania są na pewno, na pewno wysokie.
Zagraliśmy my te parę tych sparingów i myślę, że z sparingu na sparing wypadaliśmy coraz lepiej. No i ostatni mecz też nam pokazał, że, że, że właśnie tak naprawdę te, te mecze wcześniejsze nie poszły na marne i że dużo nam dały. Więc na pewno cieszymy się, jesteśmy dobrej myśli i czujemy się naprawdę bardzo dobrze, więc myślimy, że będzie wszystko w porządku. Wszystkie drużyny mają nowe, nowe składy, nowych zawodników, więc tak naprawdę ciężko nam powiedzmy zobaczyć, co, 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 jak mamy się przygotować i jak to będzie wyglądało. Na pewno będzie ciekawie, no ale myślę, że, że jesteśmy gotowi i że, że jutro po prostu zgarniemy te trzy punkty.
No to u nas w szatni zupełnie nie ma takiego myślenia, że to jest prosty weekend, bo zmierzymy się z Zagłębiem. Zagłębie pokazało w tych meczach sparingowych, w zeszłym sezonie pokazało, że jest silną i, i stabilną drużyną. Te mecze sparingowe teraz w lato udowodniły, że są naprawdę silni, doszli do nich mocni zawodnicy i wydaje mi się, że mierzą nie tylko w pierwszą rundę play-off, a zdecydowanie gdzieś wyżej, więc to na pewno będą ciężkie mecze, ciężki mecz. A co do meczu niedzielnego z Sanokiem, z teoretycznie gorszym rywalem, ale to będzie pierwszy mecz u nich w domu. Pewnie przyjdzie dużo kibiców, będą chcieli się pokazać z jak najlepszej strony, więc jakby te dwa mecze będą bardzo, bardzo ciężkie i będą od nas wymagały dużo cierpliwości, koncentracji, bo, bo nie możemy przejść tych meczów, nie przejdziemy tych meczów suchą stopą.
Myślę, że nie, nie będzie to jakby zagadka, że na pewno mistrzostwo, więc po prostu chcemy iść po kolei i zdobywać wszystko, co, co powiedzmy na tej drodze się przytrafi, więc no od meczu do meczu i będziemy po prostu iść do przodu.